Samochód Natsu zniszczony. Patec zgubił ważne dokumenty. Popek dołącza do Prime MMA. Bedoes nagrywa TikToka z fanami. Kononowicz wrócił ze szpitala. Siemanko, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnych newsach na moim kanale. Tutaj macie ostatnich donatorów, czyli Loxer12 oraz Elfnix. Bardzo wam dziękuję, link do donate'ów macie w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Zaczniemy sobie od ważnej sprawy, czyli zgubienia dokumentów. Patec, ten z ekipy, poinformował na Instastory, że w miniony poniedziałek, dokładnie 30 maja, około godziny 23, w Krakowie pod kościołem na ulicy Zaogrodzie zostawił nerkę, tak wyglądającą, w której były dla niego ważne dokumenty. Jak sam powiedział, dla osoby, która odda tą nerkę wraz z zawartością, jest przewidziana nagroda.
Proszę Państwa, wielka prośba, na ulicy Zaogrodzie pod kościołem, dokładnie w tym miejscu zostawiłem wczoraj nerkę. Koło godziny 23 zostawiłem tutaj nereczkę, zapomniałem jej wziąć, po godzinie już jej nie było, tam nie miałem dużo kasy, wręcz w ogóle miałem same dokumenty, bardzo dużo dokumentów i jeżeli ktokolwiek widział, ktokolwiek wie z sąsiadów albo coś takiego, to prosiłbym się zgłosić, ponieważ przewiduję nagrody dla znalazcy. Ja tego bardzo potrzebuję. Proszę, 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 pomoc.
Aktualizacja 16:30. Patec wrzucił info, że nerka się odnalazła. Jako ciekawostkę dodam, że około 100 metrów, dokładnie na tej samej ulicy, znajduje się aktualny dom ekipy. Chyba mogę tą informację podać, ze względu na to, że wielokrotnie na ich filmach ten kościół był w tle. W tym domu ekipa jeszcze będzie mieszkać niecałe 2 miesiące, ponieważ jak sami powiedzieli, wyprowadzają się w sierpniu i wtedy każdy ekipowicz idzie na swoje. Bedoes na prośbę fanów założył TikToka. Powiedział, że jak on coś robi, to robi to porządnie. Zaprosił swoich obserwatorów z Instagrama w konkretne miejsce o konkretnej godzinie, aby nagrać razem wielkiego, zajebistego TikToka. No i chyba mu się to udało, ponieważ stał się on wiralem. Na ten moment, kiedy to nagrywam, TikTok ma ponad 2 miliony wyświetleń i prawie 360 tysięcy lajków.
Słuchajcie, piszecie do mnie tak: załóż TikToka, załóż TikToka, załóż TikToka. Słuchajcie, jak ja coś robię, to robię to k***a porządnie, więc jak chcecie, żebym założył tego p***onego TikToka, to zapraszam was na 17:30, wyślę wam adres, dajcie się tam, godzina 17:30, zróbmy k***a wielkiego j***anego TikToka, zakładajmy tego p***nego TikToka 215 i rozpalajmy tego TikToka, zamknijmy tą aplikację, aż zawiesi i będzie zajebiście. Do zobaczenia.
Na końcu wczorajszego filmu Natsu World możemy zobaczyć rozbitego Mercedesa C45 na lawecie. Dokładnie taki sam model ma Natsu. Taki sam kolor, również jest matowy i ta sama rejestracja. I ogólnie w filmie było to kreowane na to, że jeden z członków tego projektu przejechał się samochodem Natsu i go rozbił.
Założyłem z
Ale możesz odłożyć?
Lecz czy to naprawdę był samochód Natsu? Na 100% nie. Postanowiłem trochę pogrzebać w internecie, aby zrobić rzetelny research, no i zobaczcie. Dokładnie na tym samym filmie, tylko że wcześniej, samochód Natsu stał w tle. Spójrzcie na koła. Nie widać tutaj za bardzo zacisków hamulcowych, ponieważ są szare i się zlewają z resztą koła. Na przykład na starszych Instastory już widać, że są szarego koloru. Aczkolwiek rozbity Mercedes na lawecie ma zaciski koloru czerwonego. No a tablicę rejestracyjną to sobie można w każdym momencie przełożyć. Więc rozbity Mercedes, który wygląda dokładnie tak samo jak ten od Natsu, został wykorzystany w filmie, aby prawdopodobnie zrobić na tym duży rozgłos i viewsy. Dzisiaj o 15 ma się pojawić ten odcinek u Natsu, a ja nagrywam ten film o 13, więc jeszcze go nie widziałem, ale w sumie jestem ciekaw, czy będzie ten temat podkręcany, mówiąc, że o tak, tak, to jest samochód Natsu, pewnie kanały komentary będą zaraz robić filmy, wiadomo, dla rozgłosu całego projektu. Czy będzie to przedstawione w taki sposób, że widz będzie wiedział, że to jest tylko do filmu i że prawdziwy samochód Natsu nie został zniszczony. Dobra, mam update'cik. Na samym końcu dzisiejszego filmu Natsu jest budowanie napięcia, jak dowiadują się, że ich kolega z projektu miał wypadek właśnie tym samochodem.
Ty, co się odjebało z Pietrasem, Piotrek? Ja p***dolę.
Czemu kurwa wziął mój samochód?
Do szpitala zapytać się, czy jest taka osoba.
A kontynuacja prawdopodobnie będzie w kolejnym filmie. Według mnie są plusy i minusy. Przede wszystkim plusem jest to, że jest takie budowanie napięcia jak w serialu. Na pewno wtedy to przyciągnie większą ilość widzów, aczkolwiek ludzie będą mieli świadomość, że jest to ustawione, czyli nieprawdziwe. A na przykład ekipa Friza osiągnęła sukces na autentyczności. Tam wszystko się działo, tam nic nie było udawane. Ponieważ z tego co widzę, natsu World chcą robić vlogi, a vlog to nie serial. Ale ode mnie duży szacun za ogarnięcie takiego samochodu, wykorzystanie go w filmie, po prostu będzie to na pewno ciekawsze niż taki zwykły film bez czegoś takiego jak wypadek. Ej mordeczko, widzę, że oglądasz bez łapki w górę i bez subskrypcji. Chyba trzeba to zmienić, co nie? Strzel łapę i subskrypcję. No i lecimy dalej. Zrobiłeś to już? Popek zawitał do Prime MMA. Dużo osób było w szoku, niektórzy też nie załapali, że Popek tam nie zawalczy, natomiast zagra koncert oraz będzie w strefie cringe'u, czyli dokładnie tym samym, czym jest loża szyderców na Fame MMA. Update do sprawy z Kononowiczem. Ostatnio wam mówiłem, że będzie w szpitalu jeszcze przez około tydzień, jednak nie, <laughs> jednak wyszedł. Jak możemy się dowiedzieć z filmu, Kononowicz sam się wypisał.
Źle zrobiłem, że jeszcze nie pobyłem do piątku.
Trzeba było zostać. Dlaczego ty wyszedłeś na własne żądanie?
Bałem się o mieszkanie.
No i teraz powiedział, że będzie regularnie przyjmował leki i będzie się słuchał osób, które mu dobrze radzą. Ta, pewnie przez najbliższe kilka dni, a później będzie znowu to samo. Osoba, która prowadzi kanał o nich, napisała na społeczności. Krzysztof obiecał przyjmować leki, a my załatwiamy sprzątanie podwórka, pielęgniarkę i ciepłą wodę na stałe. Więc moi drodzy, ode mnie to tyle, bardzo wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do następnego, cześć!